Dzień dobry, witam na pierwszej części konferencji prasowej po meczu Polonii Warszawa z Arką Gdynia. Jest z nami trener drużyny przyjezdnej, pan Wojciech Łobodziński. Trenerze, na samym wstępie gratuluję zwycięstwa i poproszę o podsumowanie tego spotkania.
Dobry wieczór, dziękuję bardzo za gratulacje. Był to dobry mecz w naszym wykonaniu, zresztą sam wynik wskazuje na to, chociaż były różne etapy tego spotkania. Początek, pierwsze 30 minut, nawet bym powiedział cała pierwsza połowa bardzo intensywna w pressingu, bardzo mocno agresywnie graliśmy i to nam dało sytuację i gola w pierwszej połowie. Moment taki trudny dla nas, 20 minut, 15-20 minut drugiej połowy. Potem reakcja nasza zmianami i teraz mając takie zmiany, taką jakość na ławce, możemy sobie pozwolić na ten pres wysoki, tą agresywność, czyli zyskaliśmy po przerwie znowu świeżość i dzięki temu mogliśmy strzelać kolejne bramki i tych sytuacji było w końcówce dużo, dużo więcej, więc ten wynik się mógł skończyć dla nas jeszcze lepiej. Dziękuję tutaj jak zwykle za dobre przyjęcie i powodzenia życzę w dalszej części sezonu. Dziękuję.
Dziękujemy trenerze. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie, w takim razie dziękuję i życzę bezpiecznego powrotu do domu.
Dzięki.
Rozpoczynamy drugą część konferencji prasowej po meczu Polonia Warszawa Arka Gdynia. Trenerze, poproszę o podsumowanie tego spotkania.
Dobry wieczór. Bardzo bolesna porażka za nami. Myślę, że z samego przebiegu meczu nawet nie można by pomyśleć, że to się tak może źle dla nas skończyć. Tracimy bramki w bardzo prosty sposób w dniu dzisiejszym. Nie wykorzystujemy bardzo dogodnych sytuacji w dniu dzisiejszym i zawsze gdzieś to się składa do kupy. Wiedzieliśmy, jak chcemy zagrać, tak? I to jest dla nas istotne. I wydaje się, że w pierwszej połowie było dużo dobrego. Przeciwnik zdobył bramkę po naszym błędzie, po stracie na własnej połowie i my ich napędziliśmy. Strzelili bramkę i dla nas, powiedzmy, lekki, lekki cios. Na drugą połowę wyszliśmy z bardzo dobrym nastawieniem. Widać było przez te 20-25 minut, że chcemy iść po bramkę, że chcemy tą bramkę zdobyć. I w momencie, kiedy ta gra nasza się zapala, dostajemy gonga w bardzo prosty sposób i robią się ciężary. Więc, no, tak jak mówię, no, piłka składa się z detali. One decydują o tym, czy mecz się wygrywa, czy mecz się przegrywa. Nie zawsze, ale w dniu dzisiejszym one One zadecydowały. No cóż, musimy to przyjąć po raz kolejny na klatę i dalej pracować tak, jak chcemy, bo drużyna, którą ja widzę na treningach, to jest zupełnie inny zespół, który zagrał dzisiaj i to musimy rozszyfrować, bo naprawdę chłopaki na treningach pracują świetnie, potem na meczu czegoś nam brakuje. 3 spotkania nie zdobyliśmy jeszcze bramki, a stworzyliśmy naprawdę wiele sytuacji do tego, żeby je zdobyć, więc musimy się przełamać, musimy zrobić coś więcej, coś ekstra, żeby wyniki przyszły takie, jakie chcemy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerze. Czy są jakieś pytania? Tomku, bardzo proszę. Tutaj mamy jeszcze mikrofon.
Dobry wieczór, Tomasz Figat, portal dumastolicy.pl. Podczas dzisiejszej konferencji, podczas dzisiejszej transmisji telewizyjnej komentatorzy TVP Sport Marcin Żewłakow, Marcin Iwański stwierdzili, tutaj cytuję, że dąży trener do tego, żeby zawodnicy przyswoili pana pomysł na grę, tak aby zawodnicy grali intuicyjnie i na pamięć. No i na razie daleka do tego droga, to zapytam, jak trener odniesie się do takiej opinii, ewentualnie no, czy po dzisiejszym meczu no, nie nabrał trener wątpliwości, że proces no, budowy tej nowej drużyny idzie we właściwą stronę.
Proces idzie we właściwą stronę. No my chcemy efekty tego procesu. Ja rozumiem, że każdy chce te efekty tego procesu i to najlepiej jak najszybciej, bo gdyby pewne rzeczy w każdym meczu potoczyły się troszeczkę inaczej, teraz moglibyśmy rozmawiać z zupełnie innego punktu. Gdyby piłka po strzale Marcina Kluski nie trafiła w słupek, tylko trafiła do bramki, może rozmawialibyśmy z innego punktu. Może gdybyśmy na Wiśle Kraków wykorzystali te sytuacje, które mieliśmy, rozmawialibyśmy z innego punktu. Gdybyśmy dzisiaj strzelili jedną czy drugą bramkę z tych sytuacji, które mieliśmy, może byśmy rozmawiali w inny sposób. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że oczekiwania są zupełnie inne i mamy prawo być wszyscy z tego niezadowoleni. Nie słyszałem tej opinii, o której Pan powiedział, teraz dopiero ją słyszę, więc ciężko mi się tak na gorąco do niej odnosić i czy ona miała jakiś szerszy kontekst, więc ciężko mi powiedzieć. Zgodzę się z tym, że za wolno to idzie. No, mieliśmy kilka tygodni okresu przygotowawczego, 3 kolejki za nami i coś powinniśmy mieć już zapisane po stronie zysków, więcej niż jeden punkt, więc zdecydowanie się z tym zgadzam, ale tak jak mówię, no, będziemy cały czas pracowali i starali się iść we właściwym kierunku. Na razie uważam, że wiadomo, też nie chciałbym źle zrozumiany, bo wyniki są słabe, ale procesowo widzimy, jak ta drużyna wygląda na treningach i chcemy, żeby to przełożyli na boisko.
To jeszcze tylko dopytam o genezę może jednej zmiany. Chodzi mi o zmianę z 74 minuty, gdy za Łukasza Zjawińskiego wchodzi Szymon Kobusiński. No to takie no też krótkie pytanie właściwie, dlaczego wówczas no już przy stanie, kiedy przegrywamy 2-0, no nie zagraliśmy na tych dwóch napastników, dlaczego ktoś inny nie wszedł akurat wtedy?
Bo to się wiąże z różnymi sytuacjami i zmianami boiskowymi. Rozmawialiśmy o tym, żeby na ławce ze sztabem, żeby wpuścić drugiego napastnika, ale musielibyśmy wtedy zmienić strukturę na boisku. Wiązałoby się to ze zmianą też innych pozycji. No, dzisiaj byliśmy, nie chciałbym się tutaj usprawiedliwiać, ale na swój sposób troszeczkę pokrojeni i nie mogliśmy wszystkiego rozegrać tak, jak chcieliśmy. Ale tak, no, zdaję sobie sprawę, że fajnie było grać na dwóch napastników, może to by nam coś przyniosło. Nie chcieliśmy tej struktury zmieniać, zostawiliśmy grę na jednego napastnika i stworzyliśmy z tego stuprocentową sytuację, którą miał Szymon, więc może to, że nie zagraliśmy na dwóch napastników, nie było aż takie złe, ale finalnie jest 0-3 i można powiedzieć, że jest źle.
A jeszcze jaki był powód absencji Krzysztofa Kotona dzisiaj?
Krzysiek jest chory. Cały tydzień przeleżał w łóżku z wysoką temperaturą, więc tak jak on, jak i większa część drużyny w tym tygodniu została po zdrowiu.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, Tomku, za pytania i dziękujemy wszystkim za udział w konferencji.